Chmura osobista to całkiem nośny temat. Wiele osób o niej słyszało, niewiele osób zdaje sobie sprawę, czym tak naprawdę jest i jak może ułatwić nam życie. Tutaj mam solucję, najprostszą solucję Western Digital, czyli WD My Cloud w wyposażeniu 8 terabajtów, więc całkiem sporo na nasze dane, zarówno multimedia, jak i zdjęcia, jak i cokolwiek, bo w tym wypadku nie jesteśmy w żaden sposób ograniczeni. No poza tymi 8 terabajtami, które ciężko będzie zapełnić. Bardzo podoba mi się to, czyli instrukcja. W 3 krokach. Podobno te 3 kroki wystarczą, żeby ta chmura zaczęła nam ładnie funkcjonować. Sprawdzimy, a co? Więc zajrzyjmy do pudełka. Taram, taram. Tak jak mówiłem, prosta, banalnie prosta instrukcja. To mi się podoba, bo nie chcemy spędzić większości czasu na konfiguracji urządzenia. Oczywiście posiada ono bardziej zaawansowane funkcje i zabezpieczeń i tak dalej, ale to pokażę Wam troszeczkę później. Jest więcej w środku. No jest więcej kabelki, zasilacz, kabel sieciowy. Co tu jeszcze mamy? Aha, informacje gwarancyjne. To jest coś wypisane bardzo małym druczkiem, czego nikt nigdy nie czyta. No i jest dysk w środku, nic więcej. Pusto. Taram, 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 taram. I oto jest oklejony jak trzeba. A co w końcu nowe urządzenie, prawda? Musi być zabezpieczone, bo niestety, ale zostało zbudowane z takiego śliskiego plastiku. No nic, no czego się nie robi dla ładnego designu, bo no trzeba przyznać, że ładnie to się prezentuje. Zdejmijmy może folię. Proszę bardzo. I oczom naszym ukazuje się to przepiękne urządzonko. Przepiękne, no bardzo ładnie zrobione, stylistycznie dopasowane do mojego biurka, bo jak widzicie wszystko mam białe. No oprócz metalowych dodatków jak stojak na słuchawki i komputer. Tył naszego urządzenia to port USB 3, bo tak, możemy do niego podłączyć zewnętrzne peryferia, czyli na przykład pendrive czy zewnętrzny dysk to także obsługuje. Maluteńka dziurka, w której kryje się przycisk, który umożliwi nam reset routera, gdyby coś poszło nie tak. Port Ethernet, zasilanie, no i oczywiście możliwość zabezpieczenia. No dobrze, nie będę Was dłużej zanudzał. Odpalmy to cudko i zobaczymy, jak się sprawuje. Na pewno wielu z Was spodoba się fakt, że po wstępnej konfiguracji, która jest naprawdę banalnie prosta, dysk pojawia się normalnie w przeglądarce plików, czy to mój komputer, czy w Finderze. I tutaj mamy tak, że możemy się połączyć jako jedna z deklarowanych postaci, czy użytkowników, czy jako gość. Jako gość oczywiście będziemy posiadali pewne uniedogodnienia związane z dostępem do niektórych plików, jeżeli wcześniej tak sobie zażyczyliśmy, lub jako jakiś konkretny użytkownik. Ja w tym przypadku jestem zalogowany jako administrator i mam dostęp do wszystkich plików. I więc nie ma żadnego problemu, żeby mieć dostęp do tych plików, czy wrzucać nowe. Prędkość oczywiście to zależy od Waszej sieci Wi-Fi, bo sam dysk nie posiada żadnej możliwości połączenia się bezprzewodowo. Dysk musi być fizycznie połączony z naszym routerkiem, a później sam transfer może odbywać się, jeżeli nasz komputer jest połączony po kablu, to oczywiście te prędkości będą szybsze, ale może także się odbywać przez Wi-Fi. I tutaj znowu zdajemy się na ograniczenia sieci bezprzewodowej. Więc mamy dwie możliwości sterowania, zarządzania dyskiem. Przede wszystkim z poziomu administratora, że tak powiem, czyli osoby, która może przydzielać dostęp i zarządzać samym dyskiem. Żeby móc to zrobić, to wystarczy, że się zalogujemy do panelu administratora naszego dysku. Więc tutaj informuje mnie, że tu nastąpiła pewna awaria zasilania, więc awaria spowodowana była tym, że dysk został odłączony, aby wykonać kilka ujęć. Dobrze, jak widzicie, panel jest banalnie prosty. Jest ogólny wykres pokazujący użycie pamięci. Więc dysk ma 8 TB, dostępnych teraz mam 7,91, z czego 32 GB to filmy, 33 MB to zdjęcia, muzyka, inne. Nie ma nic takiego. Urządzenia chmurowe podłączone bądź posiadające dostęp, jedno użytkowników mamy dwóch sprecyzowanych, a także dwie aplikacje. Możemy tutaj także sprawdzić aktywność sieciową, poziom, że tak powiem, zmęczenia naszego dysku, a także wykorzystanie pamięci RAM. Diagnostyka informuje nas o tym, że jeżeli są jakieś problemy, no i aktualne oprogramowanie samego systemu. Więc jak widzicie, u góry mamy tutaj zestaw zakładek i po kolei. Więc użytkownicy. Tutaj możemy zdefiniować nowych użytkowników. Ja mam użytkowników dwóch, siebie samego, a także Kola o imieniu Stefan. Jak widzicie, Stefan nie ma hasła do swojego konta. Jak widzicie, każde konto może mieć przydzielony dostęp do poszczególnych folderów, a także zakres tego dostępu, czy jest tylko do odczytu, czy z możliwością edycji, czy po prostu w ogóle nie będzie miał ten kolo nasz dostępu. Udziały. Udziały to foldery na naszym dysku. Możemy tutaj tworzyć nowe, a także zmieniać do nich dostęp, tak samo jak poprzednio, dla poszczególnych osób. Na przykład Kolo ma swój folder i jako administrator, bo jestem zalogowany jako administrator do panelu, mogę mu odmówić dostępu do tego jego własnego folderu. Pozostawimy, może będzie chciał coś tam porobić. Tu mam także testowe. Co ciekawe, możemy zmienić nazwę udziału, czyli nazwę folderu, opis udziału na potrzeby nagrania w tym przypadku. Publiczne. Co to oznacza? Że wszystkie urządzenia połączone do sieci będą miały dostęp do tego pliku i nie mam możliwości edytowania tutaj dostępu do tego folderu dla poszczególnych użytkowników. Udostępnianie multimediów oznacza, że jeżeli mamy w sieci jakiekolwiek urządzenie korzystające z DLNA, to ono automatycznie wykryje wszystkie multimedia, które znajdują się w tym folderze. Czyli w tym folderze, co zaraz Wam pokażę, mam kilka zdjęć i filmów. Telewizor, mój telewizor, który jest Smart TV, ma oprogramowanie, które wykorzystuje DLNA, automatycznie, bez kompletnie żadnej konfiguracji wykryło ten dysk w sieci My Cloud i mam dostęp do tych zdjęć i filmów, które znajdują się w tym folderze. Aby usunąć bądź nie dawać takiego dostępu, to wystarczy, wcisnę ten przycisk, proszę bardzo. Pyk i koniec. No ale ja na potrzeby tego właśnie nagrania daję mu dostęp, zaraz Wam pokażę, jak to działa. Dalej, dostęp do chmury dla Kola. Jak widzicie, czym jest chmura? Przede wszystkim jest to fenomenalna rzecz. Zazwyczaj za dostęp do usług typu Dropbox czy inne chmury sieciowe musimy płacić, jeżeli chcemy mieć ponad ileś tam gigabajtów, prawda? Mój Dropbox ma ledwo 15 gigabajtów, jest w pełni wypchany i nie mam zamiaru go aktualizować do wyższego pakietu ze względu na to, że kasują sobie za to jak za zboże. My Cloud daje możliwość korzystania z całego zasobu jego dysku, oczywiście po ówczesnym zdefiniowaniu, co ma być dostępne i dla kogo, przez internet, obojętnie gdzie jesteście. Tak długo jak mamy dostęp do internetu, obojętnie czy to jest nasze domowe Wi-Fi, czy jesteśmy w polu i mamy tylko dostęp do sieci komórkowej, możemy korzystać z plików, które są dostępne na tym dysku.
Jak widzicie, Kolo nie ma konta w My Cloud, więc on nie może sobie wejść i korzystać z tej sieci. Aby założyć to konto, muszę wprowadzić jego adres e-mail. On dostanie wtedy maila z instrukcjami, aby się zarejestrować. Wtedy dostanie zdefiniowany przeze mnie dostęp do poszczególnych i zdefiniowanych po raz kolejny plików i folderów. Kopie zapasowe. Rewelacyjną według mnie opcją jest możliwość podłączenia zewnętrznego dysku w jakiejkolwiek postaci. Czy to będzie pamięć typu pendrive, czy na przykład zewnętrzny dysk twardy, jak na przykład ten, tak się składa, że mam także WDK My Passport Ultra. Po podłączeniu możemy go wykorzystać na przykład do tego, aby po pierwsze, na przykład kopia zapasowa tego, co się zapisało na naszym komputerze, czyli z WDK My Cloud, robiła się bezpośrednio na tym właśnie My Passport, albo na przykład, jeżeli chcemy, aby pliki, które są właśnie przechowywane na tym My Passporcie, w moim przypadku, były także dostępne w sieci, którą tworzy My Cloud. Świetna sprawa, niezwykle proste rozwiązanie, no i działa. Sam dysk My Cloud współpracuje z systemem Time Machine, więc jest to fenomenalne rozwiązanie i nie ma chyba lepszej alternatywy. Dla całej reszty, bądź dla tych, którzy nie chcą ufać Apple, tutaj proszę bardzo, albo zewnętrzne aplikacje. Ustawienia. Tak jak widzicie, ustawienia czasowe, nazwa urządzenia, wszystko to możecie zmienić. Innym sposobem dostania się do dysku jest to, o czym mówiłem, czyli przez internet, bo My Cloud po zakupie tego dysku macie po prostu mnóstwo, mnogość miejsca, do którego macie dostęp przez internet. Jak widzicie, mam dostęp do wszystkich folderów, które wcześniej zdefiniowałem dla mojego konta. Jest to banalnie proste rozwiązanie i tak jak mówię, możecie z niego korzystać z jakiegokolwiek urządzenia, które posiada tak naprawdę przeglądarkę internetową. Jest jeszcze jeden fajny sposób, z jakiego możecie korzystać on the go. Najciekawszą według mnie formą, bo daje największe możliwości, jest korzystanie z aplikacji WD My Cloud. Dzięki temu na naszym telefonie, bez różnicy, czy to jest telefon z systemem Android, czy bazujący na systemie iOS, mamy możliwość na pełną kontrolę naszego dysku. Zarówno przez opcje, czyli możemy dodawać użytkowników, możemy zmieniać opcje, a nawet aktualizować oprogramowanie naszego systemu, Możemy dodać dodatkowe dyski, możemy dodać dodatkowe chmury jak Dropbox. No i oczywiście mamy dostęp do wszystkich tych plików, które znajdują się na naszym dysku. Obojętnie gdzie jesteśmy, wystarczy, że mamy połączenie internetowe, jesteśmy w galerii handlowej, mamy połączenie Wi-Fi, mamy jakiś dobry pakiet danych, chcemy obejrzeć, nie wiem, najlepszą recenzję Xperia X Compact, jakieś swoje zdjęcia z wakacji, to wszystko możemy zrobić. Jeżeli jedziemy gdzieś, gdzie wiemy, że tego internetu nie ma, to możemy także pobrać te pojedyncze pliki, czy wszystkie pliki i będziemy mogli z nich korzystać także offline. Jest kilka rzeczy, o których trzeba wspomnieć. Przede wszystkim jest to fizyczny dysk twardy, więc słychać, jak pracuje. Słychać to charakterystyczne chrumkanie, drapanie tego dysku i obrót samego talerza w środku. Druga rzecz to nie ma w środku żadnego fizycznego wiatraczka, który mógłby chłodzić to urządzonko w trakcie pracy, więc potrafi się nagrzać. Nie do tego stopnia, że nie wiem, zacznie się topić albo coś. Lepiej nie umieszczać go w jakichś ciasnych pomieszczeniach i dać mu odrobinę pooddychać. Według mnie My Cloud jest świetnym rozwiązaniem dla osób, które lubią mieć dostęp do najważniejszych plików on the go. Jest także świetnym rozwiązaniem dla osób, które lubią czuć się bezpieczne, bo no nie oszukujmy się, taki backup wszystkich najważniejszych plików gdzieś na zewnętrznym dysku poza komputerem jest naprawdę ciekawą opcją, zwłaszcza jeżeli jest u nas w domu, a nie gdzieś na serwerach nie wiadomo gdzie i kto trzyma na nich swoje łapska. Oczywiście możliwość dostępu do tych plików z jakiegokolwiek miejsca, niekoniecznie wewnątrz własnej sieci Wi-Fi, jest świetną opcją, bo wtedy możemy cieszyć się oglądaniem naszego ulubionego nagrania, na przykład tutaj albo tutaj. Ja testowałem dla Was największą, najpojemniejszą wersję dysku, podstawowego dysku My Cloud, czyli 8 TB, ale są także dostępne wersje z dyskami 2, 3, 4 i 6 terabajtowymi, więc dla każdego coś dobrego. Jak zwykle na Wasze komentarze czekam tuż poniżej. Nie zapomnijcie dać tej łapki do góry, a także subskrybować mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Cześć!